Śledczy odsłuchują zapis rozmów w kokpicie lotu 268. Jednak słychać tylko ciszę. Lecz po chwili
We are entering an area of turbulence, and I request all of you to remain seated.
nagranie zawiera komunikaty dla pasażerów i rozmowy załogi z kontrolerami, lecz nie pilotów między sobą.
Okay, so nothing from the cockpit
Nic z mikrofonu w kokpicie. To wielki zawód.
Back to the drawing board.
Wracamy do początku. Śledczy muszą znaleźć inny sposób na ustalenie, dlaczego załoga lotu 268 wykonywała każdy etap podejścia, lecąc o 1000 stóp za nisko.
We have to therefore build a picture of what might have been going on in their minds, in the relationship between the two pilots, and in their relationship between themselves, the physical environment, and air traffic control.
Trzeba było się dowiedzieć, co działo się w głowach pilotów, jak wyglądała ich wzajemna relacja, a także ich relacja z otoczeniem i kontrolą ruchu lotniczego.
What if the problem is the actual approach chart itself?
Może problem tkwi w karcie podejścia? Aby ominąć góry otaczające Katmandu, piloci posługują się kartą podejścia wielkości dużej pocztówki. Podaje ona właściwą wysokość lotu w ustalonych odległościach od lotniska. Śledczy sprawdzają kartę, której używała załoga.
So is, let's say, 8,200 feet the right altitude for 10 miles or 8 miles?
Trudno stwierdzić, czy 8200 stóp to prawidłowa wysokość dla 10 czy 8 mil.
It's hard to say.
Even harder when it's actual size.
A patrzymy na powiększenie.
The operations team spent a lot of time looking at the chart that the crew had been using.
Długo przyglądaliśmy się karcie wykorzystywanej przez załogę i doszliśmy do wniosku, że jest przeładowana informacjami.
They concluded that there was a large amount of information on it. There was a lot of clutter.
Śledczy chcą wiedzieć, w jaki sposób załoga przygotowała się do trudnego podejścia. Sprawdzają układ kokpitu w identycznym A300 pakistańskiego przewoźnika.
There's no place to clip an approach chart here.
Nie ma gdzie przypiąć karty.
Most aircraft have little clips on the control column to attach the approach plates to.
Większość maszyn ma na sterownicy klips do przypięcia karty podejścia.
Now, this particular aircraft didn't.
Ta maszyna go nie miała.
There is just here.
Jest tutaj.
Now only the captain can see it, and he'd have to keep turning his head.
Ale wtedy kartę widziałby tylko kapitan i musiałby odwracać głowę, więc raczej umieścił ją w tym miejscu.
Unlikely they used that. More likely he put it here.
Drugi klips znajduje się metr od pilotów.
That's not much better.
Wcale nie lepiej.
It's almost impossible to read.
Ciężko coś odczytać, a dźwignia zasłania rzut ścieżki schodzenia.
That handle is blocking the descent profile.
W samolocie są tylko dwa miejsca do przypięcia karty podejścia i z obydwu trudno odczytać zawarte na niej informacje.
It's difficult to make a quick reference if you're having to sort of look to the right or to the left for a chart.
Trzeba kręcić głową, a to utrudnia szybkie zerknięcie.
Could it be?
Czyżby? Potem przypadkiem śledczy dokonują kolejnego kluczowego odkrycia.
If you pick up and happen to put your thumb over the 11,500 foot mark for 16 nautical mile marker, in that case, it might have guided his eye to the next height fix, and he might have assumed that that was the correct height for the 16 mile marker point.
Jeśli chwyci się kartę tak, że kciuk zasłoni 11 500 stóp przy 16 milach od lotniska, to oko skieruje się na sąsiednią wartość wysokości. Łatwo podświadomie uznać, że to jest właśnie prawidłowa wysokość dla 16 mil.
This definitely makes it look like 10,500 is the correct altitude for 16 miles.
Wygląda to tak, jakby 10 500 było dla 16 mil. Śledczemu w końcu udaje się stworzyć spójną teorię.
Kathmandu Tower, good afternoon.
Katmandu wieża, dzień dobry, Pakistan 268, 25 mil na 11 500.
Pakistan 268, 25 miles at 11,500.
Kilka minut przed katastrofą drugi pilot zgłasza 25 mil od lotniska na prawidłowej wysokości 11 500 stóp. Pakistan 268 zgłoś 16 mil, wiatr 180, oczekuj podejścia Sierra.
Roger, call you at 16 miles, expecting Sierra approach.
Przyjąłem zgłosić 16 mil.
Sierra approach, Commander.
Podejście Sierra, kapitanie. Być może kapitan zasłania sobie kciukiem prawidłową następną wysokość.
Here it is.
Jest.
Watch my levels.
Pilnuj wysokości. Zamiast utrzymać 11,5 tysiąca stóp, kapitan wprowadza kolejną wartość z karty.
Descending to 10,500.
Zniżanie na 10 500. Nie zauważa, że wyszedł o krok do przodu. Załoga popełniła błąd. Nie jest świadoma, że odrzutowiec zmierza prosto ku zderzeniu z górą.